Widzowie, skończyłem ten, ten odcinek i dzisiaj zaczynamy i dzisiaj zaczynamy znowu w tym miejscu, gdzie skończyłem poprzedni odcinek, jak jechałem na Świergotki. Już wysłałem. Przesyłanie będzie trwało około trzech minut.
Tylko nie ludzi.
Dzisiaj jedziemy znowu dziewięćdziesiąt dziewięć.
Weź sobie popatrz.
Dzisiaj jedziemy dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy raz w ogóle jestem na Świergotki. Pokażę wam tutaj całe otoczenie, oprócz ludzi. Przepraszam, że widzicie tutaj tak źle, bo świeci słońce. No i tak to właśnie jest. Jak nagrywacie jakiś odcinek na dworze o autobusach. Ja tutaj nigdy nie byłem.
Chodź tam dalej teraz.
Będziemy czekali na... O, widzowie, patrzcie. Tu jedzie, zaraz pokażę wam tu. Tu jedzie osiemdziesiąt dziewięć i sześć osiem, jak mi się dobrze wydaje. O, widzowie, pokażę wam, jak się zmienia tamten napis. Jak oczywiście będziecie widzieli. Widzowie, poczekajcie, bo ja muszę teraz zobaczyć. siedemnasta dwadzieścia cztery. Ale muszę sprawdzić. Zaraz, zaraz. siedemnasta dwadzieścia osiem. Mama, będzie siedemnasta dwadzieścia osiem.
Ty, a
O, widzowie! Czy wy tam widzieliście, jak ten autobus zmienił napis to osiem dziewięć? Bo miało, bo miało, yy, jak to się nazywa? Na, yy, jak to się tam nazywało? Na, świe-, na Świergotki, czyli o tutaj, nie? No i zmienił napis na osiem dziewięć Kołłątaja.
Powiedz, że to jest tam postój chyba, tak? Postój to jest?
Tam jest postój, a w ogóle widzowie, to ja się tak zastanawiam, czemu aż ze Świergotek, czyli tam daleko, czyli tak daleko od Kołłątaja, jeżdżą autobusy na Kołłątaja. What? A tam jest sześć osiem na Plac Rodła. Mama, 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 dziewiątki będą, mamo, dziewiątki będą o, y, d-, siedemnasta dwadzieścia osiem.
Jak to ładnie osiedle. No.
Patrzcie, widzowie, jak tu cicho, ładnie, ładnie. Widzowie, ja tu na chwilę wyjdę, chcę sobie zobaczyć. Jak tam widzicie coś, to mi powiedzcie.
Tylko nie, nie ludzi nie nagrywa. Ale to wielkie Warszawa, ale to zobaczymy.
Pokażę wam jeszcze tutaj.
Patrzyłeś, o której godzinie?
Tak, dwadzieścia osiem będzie.
O której?
siedemnasta dwadzieścia osiem będzie. dwadzieścia. Mama! Mama! Chodź!
Dobra. Jesteśmy. O!